Wilk i siedem koźlątek. Historia ta wydarzyła się tak dawno temu, że nawet najstarsze babcie nie pamiętają, jaki wtedy panował król. Ani czy był dobry, czy zły. A przygodę, która spotkała siedem niesfornych koźlątek, opowiadają swoim wnukom ku przestrodze, a te z kolei, kiedy dorosną, powtarzają ją swoim dzieciom i wnukom. Zaczynała się jesień, a po niej miała nadejść sroga zima. Mama koza musiała zostawić w położonej w głębi lasu chatce siedmioro swoich dzieci i udać się na odległą łąkę, by zebrać zapasy siana na zimę. Przed wyjściem przestrzegła koźlęta. Nie otwierajcie nikomu. W okolicy widziano wilka, który ma gruby głos, burę łapy zakończone ostrymi pazurami i wielki apetyt na was. Zaraz po wyjściu mamy kozy wilk zastukał do drzwi chaty. Ale maluchy rozpoznały go po grubym głosie i nie wpuściły do środka. Kosmaty zwierz wypił więc trzy surowe jaja, tak że głos mu się zmienił i mógł naśladować kozie meczenie. Niewiele mu to pomogło, bo koźlęta rozpoznały go po burej łapie i ostrych pazurach. Nie zrezygnował jednak. Pobiegł do wiatraka i wybielił się mąką i znowu zapukał do drzwi chaty. Kto tam? Zapytały koźlęta. To ja, wasza mama. O nie, ty nie jesteś naszą mamą, stwierdziły maluchy. Mama zawsze pokazuje nam swoje białe kopytko. Wówczas wilk wsunął ubieloną mąką łapę i koźlęta wpuściły go do środka. Wilk rzucił się na koźlęta i pożarł je w mgnieniu oka. Nie zauważył tylko najmniejszego koziołka, który ukrył się w wielkim zegarze. Kiedy wróciła mama koza, malec opowiedział jej o tym, co się stało. Mama koza wkrótce odnalazła wilka.
Niegodziwiec najadł się tak, że zmorzył go sen. Koza postanowiła dać mu nauczkę. Rozcięła jego brzuch nożycami, a kiedy koźlęta wyskoczyły ze środka całe i zdrowe, zaszyła w żołądku potwora ciężkie kamienie. Kiedy wilk się przebudził, poczuł, że coś mu bardzo ciąży w brzuchu. Postanowił napić się wody z rzeki. Ledwie jednak pochylił się nad połyskującą w słońcu taflą, kamienie wciągnęły go do wody. W jednej chwili poszedł na dno i wszelki słuch o nim zaginął. A koźlęta wróciły wraz z mamą do domu i żyły długo i szczęśliwie.